Słuchajcie, łach! No właśnie, i, i tak, tak mi się dzisiaj nagrywało, no po prostu czad. Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny. Co będziemy dzisiaj robić? Słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie omawiać ulubieńców ubiegłego miesiąca, czyli ulubieńców kwietnia. Trochę tutaj tych rzeczy mam, bo jak zapewne zauważyliście po filmach na kanale, sporo rzeczy testowałam i to tanich kosmetyków, troszeczkę droższych, ale większość drogeryjnych, także będzie tutaj kilka perełek. Było trudno mi zdecydować, słuchajcie, bo mnóstwo produktów mi się w tym miesiącu sprawdziło. Sporo produktów też katowałam, także słuchajcie, bez zbędnego przedłużania weźmy się już za robotę. No i powiem Wam na początku, że mam tylko jedną rzecz z pielęgnacji. Tak, tylko jedną rzecz, ale jest to rzecz warta grzechu. Mowa tutaj, słuchajcie, o żelu pod prysznic Tahiti. Patrzcie, jaki on jest piękny. Słuchajcie, co ja mogę powiedzieć o tym żelu? Po pierwsze, jest to produkt Palmolive, o czym ja nie wiedziałam. Jest dostępny oczywiście w drogerii Rossmann i tam też za-, był zakupiony. Słuchajcie, ale co więcej, to jest taki kokos. To jest taki pyszny kokos, przepyszny kokos i pozostaje ten zapach na skórze. I jest to taki kokos, powiedziałabym, kosmetyczny, trochę perfumowany. Niemniej jednak, słuchajcie, to jest przepiękny, przecudowny zapach. Przecudnie się pieni. Niestety muszę powiedzieć, że on szybko się kończy, ale wiecie, no tutaj jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów, także też mililitrów, także też nie oczekujmy cudów, ale ze swojej strony muszę Wam powiedzieć, że ja jak najserdeczniej go polecam, bo jest to coś, co jeszcze raz się powtórzę, pachnie przepięknie i jeszcze posiada, o, słuchajcie, <laughs> unboxing, posiada tutaj takie bardzo ciekawe, ciekawy otwór. O, tutaj wypływa produkt. Tak, wiem, że to pokazuję. <laughs> Słuchajcie, chciałam Wam to pokazać, bo po prostu jest to bardzo wygodny sposób aplikacji i tutaj właśnie wylewa się nam ten produkt, także spływa po tym wieczku delikatnie, więc można powiedzieć, że jest to bardzo wygodne i bardzo przemyślane rozwiązanie, co tym bardziej cieszy. Ja już zaczęłam drugie opakowanie, także nie jest to moje ostatnie słowo, jeżeli chodzi o ten żel. Jest przecudowny. Jeżeli bardzo lubicie kokos tak jak ja, no to zachęcam Was do wypróbowania tego produktu. Ja jestem z niego bardzo zadowolona i myślę, że trzecie, czwarte, piąte, pięćdziesiąte piąte opakowanie tego produktu również trafi w moje łapki. No i przechodzimy do kolorówki, słuchajcie. Co ja tutaj mam? Ech, mam trzy, trzy palety, słuchajcie, tak, trzy palety w ulubieńcach. Jak wiecie, jeżeli jesteście ze mną na bieżąco, na bieżąco z filmami na moim kanale, ja sporo przetestowałam palet.
Tak, sporo testowałam w tym miesiącu i mam paletę zmalowanej. Ale co ja bym chciała powiedzieć na temat palety? Nie jest to tak, że cała paleta jest moją ulubienicą, bo y, uważam, że jest w porządku, nadal podtrzymuję to, co powiedziałam wcześniej przy teście tego produktu, ale powiem Wam, że moim zdaniem ech, cień, który szczególnie zasługuje na uwagę, to jest ta niebieskość. Bardzo ciekawa formuła, przepiękny kolor, ja takiego koloru nie mam w swojej kolekcji, on posiada złote drobiny, pięknie się blenduje, przepięknie wygląda na oku, także muszę powiedzieć, że cała paleta jako taka nie jest moją ulubienicą, nie jest też zła, nie zrozumcie mnie źle, ja uważam, że ona jest w porządku, jestem zadowolona, że ją mam. Ale chciałabym właśnie szczególnie wyróżnić Halo z Malo. <laughs> Chciałabym wyróżnić właśnie ten jeden cień. I jeżeli miałybyście zakupić jeden, jedyny cień z palety z Malo, no to właściwie to są dwójki, także polecam Wam te niebieskości. One się chyba nazywają Indigo Bounty, tak? Duo Eyeshadow Indigo Bounty. Ok, także ja ze swojej strony polecam. No i kolejna paleta, która zawładnęła moim makijażem w całości, to oczywiście paleta Affect in the Spotlight Palette. Ech, spójrzcie, ale nie przestraszcie się, bo ona jest bardzo zmarnowana. Ja ją po prostu katowałam dniami i nocami i muszę Wam powiedzieć, że przetestowałam ją naprawdę na wszelkie możliwe sposoby, bo nawet tego brązu używałam do brwi, a tego tutaj cienia, jak on się nazywał, Melon Smoothie, używałam jako różu do policzków. Także faktycznie mogę powiedzieć, że moje doświadczenia z tą paletą są wszechstronne. Uwielbiam te cienie. Muszę jedynie ostrzec, że moim zdaniem ten fiolet to niestety jest taki lekki niewypał. Ja próbowałam kilka podejść, co ja tak dzisiaj, słuchajcie, się kryguję. Próbowałam kilka podejść, miałam kilka podejść do tego cienia, no i muszę powiedzieć, że niestety trochę mi nie wyszło, trochę w życiu mi nie wyszło, no bo on moim zdaniem sypie się, na powiekę ruchomą się nie nadaje, bo tworzy placki, tworzy dziury, a my oczywiście tego nie chcemy, ale poza tym cieniem to wszystkie pozostałe cienie są rewelacyjne, mają przecudną pigmentację, pięknie wyglądają na oku, przepięknie się utrzymują. A jeżeli oczywiście chcielibyście coś więcej usłyszeć na temat tej palety, no to odsyłam Was do filmu, jeżeli jeszcze nie obejrzeliście, bo jest osobny film na moim kanale, w którym właśnie omawiam szczegółowo, mówię o tej palecie i zachwycam się nią. I tam są również dwa inne makijaże, jeżeli potrzebujecie jakiejś inspiracji, to jest po prostu cudo.
No i kolejnym moim ulubieńcem jest paletka z serii Easter Egg, czyli Makeup Revolution, I Heart Revolution. I słuchajcie, co ja tutaj mam? Mam paletkę Chick. Mówię, że to jest jedyna, bo moim zdaniem ta paletka sprawdziła się idealnie, przepiękne makijaże mi tworzyła w tym miesiącu, jestem z niej niesamowicie zadowolona. Zaraz Wam pokażę wnętrze, chociaż oczywiście jeżeli jesteście na bieżąco ze mną, na bieżąco z filmami na moim kanale, no to już wiecie, o czym mowa, a mowa oczywiście tutaj o tym cudeńku, które nie chce ze mną współpracować. Kolory są pięknie napigmentowane, zarówno rozświetlacze, zarówno cienie metaliczne, jak i matowe. Przepięknie wyglądają na powiece, ładnie się ze sobą blendują. No i jest to tania sprawa. Jeżeli nie kupiłyście jeszcze, to podejrzewam, że będzie teraz jakaś promocja, no bo to wiecie, wielkanocny produkt, także ja ze swojej strony muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona z tego produktu, przepięknie się sprawdzał na moich powiekach, no i tak jak wspomniałam, makijaże wyglądały przecudnie, co też dawało wyraz w komentarzach. Dzisiaj, słuchajcie, jakiś sądny dzień, jeżeli chodzi o nagrywanie, bo co chwilę mi tutaj kamera odmawia posłuszeństwa. Ale jeżeli chodzi o tę paletę, no to wszystko, co miałam do powiedzenia. Polecam, jeżeli jesteście zainteresowani tą kolorystyką, jeżeli lubicie taką szatę graficzną i jeżeli jesteście fanami produktów Makeup Revolution, także oczywiście polecam. Co ja tutaj mam jeszcze? Mam dwie gąbeczki, tak, one są brudne, tak, nie wyglądają wyjściowo, ale to dlatego, że ja je katowałam przez ostatni miesiąc. A mowa tutaj o Lovely Delicious Blender Strawberry, który no tak wygląda bardzo niewyjściowo, i o gąbeczkach Mini Delicious Blender Banana, które prezentują się tak. Dzisiaj wykonywałam nimi makijaż. Halo, dzień dobry. Ostrość. Poproszę ostrość na wynos. Dobra. Słuchajcie, dzisiaj wykonywałam nimi makijaż, więc tak właśnie wyglądają. Niezbyt się ładnie prezentują, ale, ale muszę powiedzieć, że ta gąbeczka jest cudowna i ona pobiła, przebiła gąbeczkę z Wibo. Jedyne, co mam jej do zarzucenia, to to, że jednak troszeczkę już mi się podniszczyła. Także nie wiem, czy ja ją drę, czy to jest po prostu specyfika tej gąbeczki. One są mięciutkie, zarówno ta Delicious Blender, jak ta mini, one są po prostu przekochane, jeżeli chodzi o makijaż twarzy, o rozprowadzanie podkładu, rozprowadzanie korektora. Ta miękkość to jest coś i te produkty trzeba mieć. No i mam jeszcze korektor, który stał się już szybko, bardzo szybko moim ulubieńcem, a mowa tutaj oczywiście o Lovely No More Dark Circles Full, Full Coverage Concealer. Tak on wygląda. Myślę, że bardzo dobrze go znacie, bo jest o nim w tym momencie bardzo głośno. No i nie dziwię się. Przepięknie kryje, ma lekką konsystencję i właściwie muszę Wam powiedzieć, że na równi z tym korektorem, o którym zaraz powiem, ja go tak katowałam, że nawet zapomniałam o Liquid Camouflage.
To jest znacznie delikatniejsza wersja, ale jeżeli chodzi o krycie, to też ono jest pokaźne. Ja mam w odcieniu dwa. Oczywiście odsyłam Was do filmu z testem nowości, bo tam o tym korektorze mówiłam więcej. I jeśli już o korektorze mowa, no to drugi gagatek. Jak wiecie, ja w tym miesiącu testowałam sporo produktów marki Golden Rose i jeden z nich stał się moim ulubieńcem. Mowa tutaj o, oczywiście o H D Concealer High Definition Soft Focus. Ja mam w odcieniu tutaj akurat zero trzy, bo mam dwa odcienie. Uwielbiam ten korektor, przepięknie wygląda. Mnie akurat osobiście odpowiada ta metoda aplikacji. Tutaj jest o, taka gąbeczka i klikaczek, który moim zdaniem jest świetną metodą aplikacji. Kolor jest przepiękny, kompaktowe, piękne opakowanie, także czego chcieć więcej, cienie zakryte, powieka zagruntowana, no i co? No i tak powinno być. I dwa jeszcze produkty z Golden Rose, które również zdobyły moje makijażowe serce, a mowa tutaj o pudrze, już zaraz powiem, jak on się nazywa, H D Powder High Definition Soft Focus Flawless Finish. Ja mam w odcieniu dwieście jeden Translucent White. No i tak on wygląda, tak wygląda ten gagatek dla osób, które tak jak ja mają cerę mieszaną, a nawet cerę mieszaną w stronę tłustej. To jest coś, to jest coś, co matuje, co wygląda przepięknie na skórze. Ach, coś, co warto mieć w swojej kosmetyczce do poprawek, no również w torebce w ciągu dnia. Także to jest to. I coś do brwi, co pokochałam i zdominował ten, zdominował ten produkt mój makijaż brwi w tym miesiącu. A mowa tutaj o kredce z Golden Rose Precise Brow Liner. Ja mam w odcieniu chyba sto trzy z tego co pamiętam, gdzieś tutaj to było. No i ona wygląda tak, także taka standardowa krese-, kreseczka, kredeczka Saba z grzebyczkiem oczywiście z jednej strony i po drugiej stronie oczywiście jest produkt. Ta kredka jest bardzo dobrze wyprofilowana, nie wiem czy Wy to widzicie, ale ta końcówka jest niezwykle poręczna. Tak jak Wam wspominałam, ten kolor być może nie do końca odpowiada kolorystyce, y, moich brwi, ale jak zrobię hennę, no to jest w porządku. Ja również ten produkt mam, tak, mam na brwiach, gdybyście się zastanawiali, czym dzisiaj wykonywałam makijaż brwi. No i dalej, dalej, płyńmy do brzegu, nie topmy się tutaj kosmetycznie. Mam również dwie mgiełki. Czy się spodziewaliście, że one tutaj będą? Myślę, że tak. I Dewy Primer i Wibo Mood Glow Babe Spray. Zastanawiałam się, którą z nich wybrać, bo uwielbiam je obie. Jeżeli już szukacie czegoś bardziej rozświetlającego, no to moim zdaniem ta jest o wiele bardziej rozświetlająca, a ta raczej odżywcza. Ja używałam tej pod makijaż, a tej na makijaż, także nie powiem Wam, jak się sprawdza ta na makijaż, zresztą to jest w domyśle primer, więc no tak powinno być, żeby go nakładać przed, ale jeżeli nakładacie po, żeby scalić ten makijaż, no to myślę, że też jest w porządku. One obydwie przepięknie pachną, chociaż ta skradła moje serce, no bo to jest oczywiście kokos, nie?
Mango i papaja. Powiem Wam, że ten kokos to jest dominująca nuta, jest dominującą nutą, jeżeli chodzi o ten produkt. Ten również jest świetny, te drobiny, te krople są tak skoncentrowane, że nie wali nam twarz, nie wali nam w twarz kroplami takimi jak, ja go tutaj gdzieś mam, ja go lubię, ale oczywiście myślę, że warto to zaznaczyć, jak Fix Plus z Maka. Także to jest coś, bardzo, bardzo lubię. No i ostatni produkt, słuchajcie, który mogłabym właściwie nazwać ulubieńcem ulubieńców i bohaterem tych ulubieńców tego miesiąca, to jest oczywiście puder Wibo Mood z kolagenem. Uwielbiam, kocham i wiecie, że Wy też. I wiem, że Wy też, także transparentny puder utrwalający z kolagenem morskim do wykonania makijażu techniką bakingu. Tak jak wiecie, ja bakingu nie wykonuję, bo mam delikatną skórę pod oczami, no i tam jednak wiecie, susza, susza, suszy nie lubimy. W czasie suszy szosa sucha. Coś takiego kiedyś się mówiło, pamiętacie? No i słuchajcie, wracając do tematu, ten puder jest moim zdaniem rewelacyjny. Przepięknie wygląda na, na twarzy. Ja dzisiaj go mam, także jeżeli się zastanawialiście, no to tak to u mnie wygląda. Moim zdaniem pięknie scala makijaż z podkładem, skóra jest wyrównana, ma się taką aksamitną skórę, a do tego przecudnie pachnie, no i matuje na sporo godzin. A jestem posiadaczką cery problematycznej, także wiecie jak to jest, dlatego pudru moja cera to nie problem. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że niczego nie pominęłam. Bardzo jestem ciekawa Waszych ulubieńców. Oczywiście się kręcę. Bardzo jestem ciekawa Waszych ulubieńców. Dajcie mi koniecznie znać, czy któryś z tych produktów omówionych przeze mnie stał się Waszym ulubieńcem, a być może wymieniłam coś, co dla Was stało się bublem. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam Was bardzo serdecznie do subskrypcji <laughs> mojego kanału, do klikania w łapek w górę, no i oczywiście na mojego Instagrama Was, tem, Was też zapraszam, tam też jest kolorowo. No i co? Żegnam się, bo znowu tutaj bateria będzie mnie napominać, także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, za to, że byliście ze mną, no i co? Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!